Siemanko wszystkim po krótkiej przerwie. Dzisiaj wbijamy w taki oto teren. Wykarczowany kawał lasu. Jednakże taki był plan wbicia w ten las, <laughs> ale sami widzicie, że to wszystko, co wykarczowali, leży w tym samym miejscu i jest gorzej jak bez karczowania. Także niestety wróciliśmy na stare śmiecie. Stratone, straconeczka. Zobaczymy. Minelab tu jeszcze chyba nie był, z tego co pamiętam. Tutaj zaczynałem swoją przygodę z wykrywaczem i tutaj też udajemy się dzisiaj, także życzcie mi powodzenia, ja wam życzę udanego seansu i do pierwszego dołeczka. Kacper wykopał pięćdziesiąt kolumbijskich pesos, <laughs> a Ludwik też ma swoją pierwszą monetę. Spójrzcie, raczej P R L już, raczej na pewno, ale już tak zjedzony. A Prus! Jest Prusak. Polski Prusak. <laughs> No i dobre. Jest na pierwszy rzut. Taka oto moneta. Masakra w tym lesie. Nic nie wychodzi. Widać, że dwadzieścia kilo chudszy Ludwik z Garrettem dwieście pięćdziesiąt mocno tu przegrzewał. Teraz wyszedł taki talar wielki. Wielki talar Janusza trzeciego z Mazy. No ale oprócz tego to tylko ta jedna monetka. Chyba skończy się na dwuodcinkowym odcinku. <laughs> No nic, próbujemy dalej, ale już ponad godzina minęła i jedna moneta i cała tasza pocisków po prostu. Samych końcówek ołowianych pocisków. Nie wiem, czy z tych ambon strzelali, czy to jeszcze wojenne znajdki. Nie wiem, ale doprowadza do szału. Sławek narzeka, że dalej nie ma monety. Bieda z nędzą? U mnie nie, panie, u mnie się worek rozwiązał właśnie. Sami spójrzcie, jakie piękności.
Stan men, mennica, mennica, stary. No, nie ma co w ogóle dyskutować. Fajnie by było, o, dziesięć feningów niemieckich, tych białych. Ha, jeszcze widać. Nawet tu napisy jakieś widać po bokach. Co prawda wrony już zeżarło, ale, ale jest monetka. Coś wspaniałego. No i sygnał śliczny był, ale niestety tylko aluminiok. P R L-owskie. pięćdziesiąt groszy. No dzisiaj coś nam nie darzą te lasy, ale tak jak mówię, jesteśmy w miejscu, gdzie było kopane już dziesiątki razy przez nas, przeze mnie, przez Sławka. Nie ma też się co wiele spodziewać. Przyszliśmy na ten wycięty las, a wycięty las okazał się niemożliwy do kopania. No niestety. No i niekończąca się opowieść. Łuski i naboje non stop. Co parę metrów takie znajdki. Pokazuję jedną, <laughs> żeby nie było, ale mam pół taszy tego. Masakra. No i na koniec, już zrezygnowani przez te ołowiane pociski, wracamy do auta i proszę bardzo, znajda dnia. Młody tu kopie, a ja wykopałem tu. <laughs> Chyba przypieprzyłem mu trochę, ale piękna Nokia jest. <laughs> No, to jest dobra znajda. Nokia.
Naładuj będziesz miał nowe.
Trzeba naładować dokładnie i, i używać ile się da. Trochę rozbite. Tu rozbite chyba nie przeze mnie, ale klapkę. O, bateria troszkę spuchła, ale jest porządny, porządny sprzęt. <laughs> Także mamy, mamy znajdę dnia. No i niestety lasy wycięte nie okazały się łaskawe. Miejsce przeszukane dość konkretnie. Także kończymy tą część odcinka. Ja zapraszam Was do kolejnej, a jako że w okolicy nie ma żadnych tuneli czasoprzestrzennych, to musimy bardziej łopatologicznie sobie poradzić. I po prostu ciepnę telefonem gdzieś tam w las i gdzie spadnie, tam będziemy szukać. Także powodzonka i do następnego razu. Ja rzucam kością, moi mili. O! No i jesteśmy. Trochę się przybliżyło, ale przeleciał telefon, doleciał do jakiegoś lasku i też tu zaczniemy kopać. Także kontynuujemy odcinek. Witam wszystkich po przerwie na reklamy i lecimy z odcinkiem w lasku, gdzie wyszła dziesięciozłotówka z dwudziestolecia międzywojennego. Także liczę, że trochę się poprawi ten wypad. Lecimy. I takiego wypadu to dawno nie było. Wiem, że jest łączony, ale popatrzcie.
Znajda na nowej miejscówce. Jedna z pierwszych. I co? A, niestety bez szybki, ale telefon kolejny. <laughs> Co za szczat. Tydzień temu telefon, teraz telefon. No fajnie, fajnie. Fajny wypad. <laughs> Telefonowy trochę. <laughs> Oj kurczę, tego już chyba nie rozszyfruję, co to jest. Chyba że tego kondoma zdejmiemy. A, Sony, proszę bardzo. Sony to już lepszy smartfon. To już jest wypas na całego. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No i co? Wielka smuta. Wielka smuta po złotku. Jakieś inne łuski wpadają i telefony. Ja wam dziękuję za taki pokaźny odzew pod filmikiem ze złotą monetą. No niestety trzeba wracać do rzeczywistości i kopać jakieś stare, <laughs> rozwalone telefony i łuski z pepeszy. Ale nadzieja umiera ostatnia. Także gdzieś tu jeszcze złoto na mnie czeka kolejne. <laughs> Także ruszam dalej. No i udało się. Udało się nareszcie. Proszę bardzo, jest piękny zieleniec. Już go oglądamy i chyba wiem już, tak jest. <laughs> Patrzcie. No i to wszystkie smutki potrafi zmazać z całego wypadu. Chociaż i tak nie jest źle, telefony codziennie się nie znajduje. <laughs> Ale jest piękna dwójeczka, dwa grosze, dwudziestolecie międzywojenne. I to cieszy. Takie monetki zawsze cieszą. No i teraz, jak to się mówi, dziura jak do życi, a w niej plomba. Jakaś chyba nowsza plomba z numerem czterdzieści dziewięć. No nic specjalnego, niestety. A mnie coś strasznie dynia zaczyna boleć, nie wiem z czego. O, chyba od tego świeżego powietrza jesienno-zimowego. Uff. Aż się zmachałem, trzeba było korzenie wycinać. A wiecie, że podkorzenne sygnały często oznaczają coś fajnego. No niestety tym razem oznaczają tyle, że są piękne, zamrożone pieniądze. <laughs> Czyli jakiś mosiądz pewnie, albo może miedź, kto wie, jakiś zaworek. Do Bóg wie czego, nie mam pojęcia. Ale siedział głęboko i dał mi popalić. No niestety, czasem i tak bywa, że nie są to de- depozyty srebrno-złotych monet, a zaworki. Słuchawki już dają znać, że trzeba wracać do domu. Się rozładowywują, a tymczasem na sam koniec coś się tu ładnie błyszczy. Coś się tu ładnie błyszczy.
Czyżby było sreberko? A nie, to nie będzie sreberko. Ale jest szkaplerzyk, aluminium ładny. Fuj, jaka ta ziemia brudna strasznie. O, proszę bardzo. Piękny szkaplerzyk. Wytrzemy go trochę. Ale nie idzie go wytrzeć za cholerę. Więc paluchami trzeba. Aluminiowy szkaplerz. Na sam koniec wypadu, bo już spadam do domu. Trzeba trochę pomieszkać. <laughs> No fajnie, fajnie. Na sam koniec. Coś jeszcze, co cieszy oko. No i czas zakańczać. Zakańczać ten wypad. Czy udany? Nie wiem. <laughs> Dziwny przede wszystkim, bo telefony, telefony w mojej głowie, jak to piosenka mówi. A zakończymy ten wypad i podsumowanie zrobimy w miejscu, które, jeśli ktoś jest fanem filmów Alien i oglądał najnowsze części Aliena, to na pewno wie, co to jest. To są te grzyby, co jak bohaterowie nadeptywali na nie, to się zarażali tym ciulostwem jakimś. O Boże, już będzie po mnie. <laughs> Zarażali się tym ciulostwem i zmieniali się w coś tam, coś tam. A wypad wygląda tak, znaczy dwa wypady. Dwa wypady niezbyt fajne. Jakaś tam plombka z numerem czterdzieści dziewięć, parę P R L-ków. Z tych starszych monetek to dziesięć fenoli i dwa grosiki z dwudziestolecia międzywojennego. Fajny szkaplerzyk na koniec. Tutaj zamrożone pieniążki, czyli zawór jakiś prawdopodobnie z mosiądzu albo miedzi. I jeszcze na koniec wpadło mi coś takiego, nie wiem co to jest, ale to też jest miedź bądź mosiądz, bo zamykało mi skalę na wykrywaczu, a więc tak to bywa. I znajdkami dnia raczej będą te dwa piękne telefony, Sony i Nokia. Ten niestety bez przodu <laughs> nie uchował się, ale ten za to do wyczyszczenia, do umycia jak najbardziej można dzwonić. Rzucimy go na to. To. <laughs> Jezu, ale mam zabawę. Trzydziestoparoletni chłopi cieszy się z grzybów, co puszczają dymek. <laughs> Ja wam dziękuję. Zbliżamy się nieubłaganie do dwóch tysięcy subskrypcji. Także jak osiągniemy ten cel, to szykujcie się na jakieś konkursiwo. Ja też się muszę do niego przygotować. Także lećcie z subami, lećcie na tym odcinku z lajkami, komentarzami. Komentarze jak najbardziej. Lubię z wami interakcje. No i kończymy, lecimy do następnego wypadu. Może do Lasu Świętego Antoniego, bo tam, tam ciągnie i to mocno. Dzisiaj nie dało rady, ale jeszcze tam zawitamy. I może jeszcze jakie złotko się kryje przede mną. <laughs> Także trzymajcie się ciepło. Hejka. No i po wykopkach zawsze warto skoczyć se na maka.
Maka z włóczki przygotowanego na zimę. Kanapka drwala wróciła, to i maka ubrali na ciepło w tym sezonie. Także ja idę zjeść i do widzenia.